W ostatni piątek Starego Roku w Muzeum Regionalnym spotkali się członkowie zarządu Stowarzyszenia Naukowego.
Punkt centralny tych uroczystości. Jest okazja do ściągnięcia pana. Ja nie sądzę, że...
Obradom przewodniczył profesor doktor habilitowany pan Witold Jurczyk. Obecni byli również docent doktor habilitowany pan Młynarczyk, dr Meissner, przewodniczący Komisji Historycznej, pan dr Micewski, pan mecenas Adamczak, pan Czesław Olejnik oraz burmistrz miasta pan Jan Koziołek. Program zebrania był bardzo bogaty, obejmował aż 15 punktów. Opracowano m.in. program działania na rok 1996. Dyskutowano również o projekcie medalionu znaków stowarzyszenia oraz ustalono wzór legitymacji dla członków tej organizacji. Na spotkaniu wstępnie omówiono program sympozjum naukowego z udziałem przedstawicieli Fundacji Roberta Kocha, które miałoby się odbyć 3 maja 1996 roku w otwartym po remoncie muzeum.
Czy oni w jakiej formie są zainteresowani tą współpracą?
Posiedzenie wtedy w
Panowie, Robert Koch był gdzieś w Prostarzewie, był, tak? Czy gdzie?
W Rakonie.
Nie, w
W
Rakoniewicach.
Rakoniewicach.
Rakoniewicach. Trzeba by było również i te
Rakoniewicz.
Więc w
Znaczy,
władze z Rakoniewic
Rakoniewicach okupacji.
Przed wojną też chyba nie było, dlatego że mam zdjęcia z rynku i
Nie, na pewno nie, nie. Ona mogła być w okresie okupacji, ta tablica.
bo tam by też można i znaczy ja bym tam delikatnie te Rakoniewice, bo na pewno musimy współpracować z nimi, nie ma
To nie tablica. Ale to można znaleźć, gdzie to jest ten dom, to
To jest
wątpliwości.
będzie można odszukać.
województwo poznańskie?
Poznańskie, tak.
Tak.
bliziuteńko, tak.
Ale to nie o to chodzi, że...
No ja panu powiem, jest to okazja do...